Żeby... Jezus Maria! Latająca lokomotywa! Ja! Ja! Obrabujemy dzisiaj posesję naszego sąsiada Janusza i kradniemy mu wszystkie sakiewki z pieniążkami. Dobra, moje znane bryle mam. Ponownie idziemy na urbex opuszczonej willi. Aby na pewno opuszczonej? Jeśli odcinek Wam się spodoba, zostawcie koniecznie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, by nie przegapić więcej odcinków z takich horrorków czy innych fajnych gierek na moim kanale, które się na pewno za niedługo pojawią. Nie przedłużając, siema, siema, to nie ściema, z tej strony Maksiu i witajcie ponownie na moim kanale maksiupixelowsky, serii horrorek na późny podwieczorek. The Eyes. Dobrze, nie przedłużając, lecimy z tym tematem. I teraz tak, ostatnio przechodziliśmy sobie szpetuchę, tą wiedźmę, tą podłą kurna mać Ursulę. Dzisiaj ostatni poziom, level chyba mi się wydaje, bo chyba że będzie jakiś update, to dodają jakieś nowe poziomy. Lecz jest to ostatni odcinek z tej serii The Eyes. Dodatek podwójne kłopoty, więcej przeciwników, więcej strachu, uważaj, Krasuła i Czesław równocześnie polują na ciebie, niebezpieczeństwo czai się na każdym kroku! Stary, co tu się będzie działo, to nie będzie chyba normalne w tym odcinku, wiesz? Tu mamy i latającą lokomotywę, i latającego dziada. <laughs> To co, dajemy sobie na trudny? Na ekstremalny sobie przejdziemy w kolejnym odcinku, jak będziemy przechodzić te poziomy na trudniejszych. Mam nadzieję, że się spodoba. Zostawcie koniecznie łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczkiem, by nie przegapić więcej takich odcinków jak ten na moim kanale. A teraz lecimy. Graj! Ach, stary, jak fajnie jest powrócić do swojej starej szkoły, która jest opuszczona. Na urbexik, dobra, tutaj już mamy jakieś szafeczki. Cyk, cyk, oczywiście nie ma, 30 worków mamy do pozbierania, tak? A my mamy...
A S A A S.
Wyłącz to! Bo oni to zaraz usłyszą, stary, zaraz się tu zlecą. Obydwie lokomotywy latające o oko. Jest nam bardzo potrzebne, stary. To jest... Stary, to jest ten sam poziom, co wtedy przechodziliśmy z tym psem, stary. To jest ta szkoła. Ja to pamiętam.
Jo! Bo tu są, stary, te dzwonki i na przerwie się otwierają te drzwi. Aha! Stary, to jest porąbane, co tu się dzieje. Ja nie wiem, czy oni mnie słyszą, wiesz? Ale na razie... Kto tu pisze? Cycki. Na razie nikogo nie ma, jest spoko, stary. Tutaj wszystko jest git. Dobra, kuźwa mać, bo tu jest stamina, już nie umiem biegać. No już się tu zleciali, a ja nie mam staminy, no ja nie wytrzymam. Już tu jedzie latający dziad. Dobra, tu go nie ma. Ty tu jesteś, Kasia? Latająca lokomotywo. Nie, nie macie tu, ja? Okej, to my sobie teraz tu pójdziemy. Patrz, sakiewka raz. Marzę, żeby... Jezus Maria! Latająca lokomotywa! Jezus Maria! Ja nie wytrzymam, stary. Jeszcze raz, dawaj. Okej. Ja nie wiem, czy jak ja dogadam, to czy oni mnie nie słyszą, ale chyba w tej gierce tego nie ma. Dobra, nie możemy ze staminy marnować, bo ta szybko tutaj dość schodzi ta stamina. Oni z dołu... O, patrz, tu jest ten latający dziad. Oni z dołu przyjeżdżają, więc mamy teraz całą górę dla siebie. Więc mamy trochę czasu na to, by coś tu poplądrować. O, patrz, już mamy 7 worków. Patrz, no już lecą, no już te obesrołki lecą tu, no! To nie jest normalne, zaraz będzie przerwa, się klasa otworzą. Won do piekła, kurwy wściekłe. Dobrze, że nie gramy z tą wiedźmą, ta wiedźma potrafiła do klas wchodzić. Ten dziadu tu jeździ.
Ona też tu gdzieś jest. Tu można iść na górę. Ona tu będzie na 100, na milion procent, stary, ona tu będzie! Alo, ty tu jesteś, Kasia? Na ten całą lokomotywa nie, dobra, nie ma. Tu mamy chwilę, zaś jest przerwa, stary. Teraz trzeba to przejść szybko. Patrz, 9, 10. Kaś leci. Kaś leci! Ty tam byłaś, ja? Czy nie? No Kaś tu jest. Kaś tu jest! Właź tu. Wieś to oko tutaj nie ma. O, sakiewkę. Sakiewka. 12, stary. Mhm. Sakiewka. Bier to. Sakiewka. Co? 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 Ja! Nie! Nie łap mnie, proszę cię! Latuj tu, latuj tu! Zamykaj to! <laughs> Ja nie wytrzymam, zaraz oni tu są? Każdy jest, ofermo. Dobrze, że tu są te półki, to przynajmniej nie umie tu latać szybko. Stary, tak byśmy już leżeli. Tu jest to. No i co, i teraz? O, tu Kaś jest. Chowaj się tu. Chowaj się, stary, tu.
A few moments later.
Uciekaj! Chowaj się tu. Wszyscy, jak ja akurat jestem na tym piętrze, to muszą być tu Kasia, ja? Przyleciała tu. Lata tu oferma Franca taka osrana, ty obesroku, ty kuchnia, tlak twoja. Tu jeszcze nie byłem.
Leci tu. Leci tu, stary. Nie wiedziesz mi tu, mnie tu nie ma. Franco osrana. Kiedy się, stary, ta przerwa kończy? Dobra, już. Chcę zobaczyć, co tu jest. Tu żeśmy byli? Tu żeśmy byli! Jo! Na milimetry, stary. Prawie mnie posmyrała po plecach. Stary, jeszcze tylko połowa nam została i możemy stąd wybombiać z tego porąbanego, popierdolonego psychicznie miejsca. Ja nie wiem, co tu się dzieje w ogóle, stary. Patrzę tu. Jakieś komputery. Co się dzieje? Ten dziadu tu leci! <laughs> Dobra, wszyscy. Ta jedna tu jest na tym piętrze, stary. Mam jedno oko, nie zamierzam go zmarnować na takie głupoty. Was tu nie ma, ja? To ja schodzę do piwnicy. Dziadu! Ła! Dwóch na jednego to jest banda łysego! No! To nie było sprawiedliwe, no! Halo!
A few moments later.
Nie, ten jeden jest w piwnicy. No akurat tam, gdzie ja chcę iść, to on musi tam jeździć, ja? Musisz tam jeździć, obesrołku. Jedźże mi stamtąd, no. Proszę cię, proszę cię. Ty będziesz mieć mnie z głowy, ja będę mieć was z głowy. Uciekniemy stąd i będziecie mieć znowu swój upragniony spokój. Załatwmy to raz na zawsze. Dobra, patrz. Wejście do piwnicy. Stary, w końcu. Dobra, tutaj dajesz to oko. Jesteś tu! Wiedział, że żeby nie wychodzić, no! Jesteś tu!
A few moments later.
Ja! Co ty tu robiłaś w środku?
To oni się w pomieszczeniach respią, ja? To już nawet nie wiedział. Stary, ja se idę, ja myślę, że w pomieszczeniu nikogo nie ma, kuźwa, ona mi na ryjoka wyskakuje. To nie jest normalna gierka, halo! Patrzę, sakiewki, jest dobrze. Stary, teraz trzeba to przejść, bo to nie jest normalne, że my tego nie umiemy przejść. Jedzie! Jedzie! Jedziesz! Jechała Franca Osrana, ty mi tu piszesz po tej tablicy. Stary, weź się odczep ode mnie. Patrz, kuźwa mać. Jo! Na emeryturę byś przeszedł, a nie tu jeszcze jeździsz, starcze nienormalne. Dziadu.
Co jest, dziadu?
Co ty, kurwo, chcesz ode mnie, jebany ty?
Co ty pierdolisz, dziadu?
Kurwy synu ty.
Nie pierdol, dziadu.
To cię
Ile zarabiasz?
Dziadu! Ile zarabiasz dziennie?
40 zł.
Masz i spierdalaj.
Dobra, jedymy na ten, do piwnicy, stary. Mam. No patrz, oni się tu respią, no halo. Nie ma was tu, ja? Co to się tak trzęsie, halo? Na początku gry, siema, no pa, jaką mordę wystawił, no kurwa, bolszewicka morda, pierdolona, kurwa. Ja! No co? Dałżeś byś mi spokój, co? Na emeryturę wypierdalaj, stary dziadu, a nie tu po szkole jeździsz i straszysz.
A few moments later.
Nie ucieknę! Kurwa, i teraz przerwa musiała się skończyć. Tak jest zawsze. No skoro oni są tu, to ja idę tam! Czekaj. No ja... No! 2 na 1, to banda łysego! Jożek wiedział, że tak będzie. Proszę, nie róbcie mi teraz przerwy tu. Nie róbcie przerwy! Nie róbcie przerwy! Suka.
A few moments later.
Ten dziad! No to oko załączyłeś! I siebie żem widział, no kurwa! Połowa! Dziad obsrany, kurwa jego mać. Ten stary dziad się znowu kaś zbugował, a ta leci do piwnicy, więc teraz... To był znak dla nas! Patrz, no patrz, siema!
A few moments later.
Stary, mi się coś tu zbagowało, bo... Jak ja mam znaleźć 30 worków? Ja tą mapę przeszedłem już 2 razy, czy nawet 3 razy wzdłuż i wszerz i maksymalną ilość worków, jaką nazbierałem, to jest 19, a tu trzeba 30 nazbierać. To nie jest normalne. Zaraz te obesełki się... No już zjechał się ten zjazd rodzinny, już tu przyjechał, no halo! Zjazd rodzinny, kuźwa. Mać się bana, tu starów. Gdzie? Tam jechała. Jedzie, jedzie! Jedziemy na Szczecin, ja. Tu jedzie, pa, pa jakie włosy. Także się jest. My tu nie ma. To nie jest normalny stary gra.
Proszę, proszę, żeby cię tu teraz nie było. Staruchu! Albo stara babo. Już jak wolicie. Jeden kit. Jedzie! Jadą ulicą, opony asfalt trom. Jedziemy jak za pa, pa, pa. Julian, Julian, on twardy. No. Ona tam jedzie, stary. Ona tam jedzie! Jedzie, jedzie lokomotywa z daleka, kurwa. Hurra! Jedziesz! Dawaj! Jedziesz, dziadu! Dziadu! Zostaw mnie w spokoju. Patrz! Patrz, co za obesrołek zawrócił! On zawrócił. On normalnie zawrócił, stary ty. Wjeżdżaj tu. Widziałeś to? On tam siedzi. Ja tu wam wywalam. Nara. Ta jedna, proszę cię, zjedź do piwnicy. No zjedź do piwnicy, no! Nie, to ja idę do piwnicy. A nie, bo już w piwnicy był, tylko teraz muszę... Nie był rzek w piwnicy! Ja stary, nie wiem, co tu się dzieje w tej gierce. Stamina, ładuj się szybciej, proszę cię, bo ja zaraz będę musieć uciekać. Halo? Muszę mieć 30 worków. No kaj są te worki, ja tą mapę przeszedłem dwa razy już wzdłuż i wszerz. I tu nie ma żadnych 30 worków, tylko maksymalna liczba, jaką żem pozbierał, to jest 18, czy tam 15, 16, 17. Proszę cię, człowieku, nie rób mnie tutaj w chuja, bo ja dobrze wiem, co się dzieje. Taka propaganda, jaką ty mi tutaj dajesz, jest nie do tego. Jadą tu, no jadzie! Jedziem na Szczecin! Zjechał się zjazd rodziny, kuźwa, rodzina się zjechała. Co jeden to lepszy. Co jeden to, co drugi to szybszy. Dobra, zostało nam stare ostatnie piętro. No tu nie ma tych worków, nie ma! Nie ma, nie ma! Nie, tu nie ma, stary. Dziadu stary. Kaj ty teraz przelecisz?
A's apple, apple, B's a ball, ball, C's a cat.
Apple. Apple. Ej, obesołki, pójdź nosa zatańczyć ze mną. Lokomotywa już tu jedzie, no jedzie tu, no!
Z której my strony przyszli? Halo? Tędy, ja, bo tu jest góra, okej. Mam nadzieję, że was tam nie będzie bezrolki, bo jak tak, to mam przesrane, jestem w dupie. Tej tutaj papugi nie włączamy, bo ona ich przywołuje. Ale 30 sakiewek to nie jest normalne. Ty tu jeździsz, Kasia? Znajdź wyjście, stary, uciekaj. Znajdź wyjście i uciekaj! Stary, czy to jest prawda, żeśmy znaleźli 30 worków, ja? Bomboklat! No teraz nie mogę się wydzierać, stary, bo jestem zbytnio podniecony, żeby uciec. To... Tu! To jest wyjście! Nie gadaj, że mogę stąd uciec. Mogę stąd uciec! Czas ucieczki 6 minut, najlepszy czas 6:28, szkoła, tryb standard, poziom trudny, let's go! Stary, co to była za gier? Przeszedliśmy to na trudnym. Mi się cała gra potem zbagowała. Worków nie umiałem znaleźć, no ale w końcu jakoś je znaleźliśmy, ja? Stary, podwójne kłopoty to nie na moją głowę. <laughs> Mam nadzieję, że się spodobało. The Eyes. Jeśli się spodobało, zostawcie coś po sobie, łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, bym wiedział, że się podoba. I byście nie przegapili więcej takich odcinków z takich horrorków czy innych fajnych horrorków na moim kanale, które się zapewne za niedługo pojawią. Dziękuję, żeście byli, dziękuję, żeście wytrzymali do końca. Mam nadzieję, że się spodobało. Komentujcie, subujcie, łapkujcie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, siema.